A kiedy będzie zdjęcie z marchewką?
Uwaga, bardzo lubimy marchewkę!
23 listopada obchodzimy 20. rocznicę, marka obchodzi swoje urodziny tak naprawdę. I z tej okazji, chcąc być coraz bliżej naszego konsumenta, zorganizowaliśmy wraz z Nowościami happening, można nazwać event na Nowym Rynku. Bardzo ciekawy sposób, jak dla mnie, mianowicie nasz pan Marchewka chodzi ulicami miasta, ogłaszając nasz jubileusz. Robimy sobie śmieszne zdjęcie z panem Marchewką. Wówczas podchodzimy do marchewkowego pola, które przygotowaliśmy dzisiaj rano i losujemy nagrodę. Nagrodą są nasze soki jubileuszowe, a także nagrody pocieszenia, jeżeli wylosuje się pustą butelkę.
Panowie i panie, serdecznie zapraszamy i do fotek strykania z marchewką zachęcamy.
Wydaje mi się, że warto jeść marchewki ze względu na beta-karoten. Beta-karoten fantastycznie wpływa na nasz wygląd. Nie musimy chodzić do solarium na przykład. Poza tym to jest samo zdrowie. No ludzie, mnóstwo witaminy C. Widzicie tą nać? Sama zieleń, samo zdrowie. Warto pić również sok marchewkowy. Fantastyczny, świeżutki, od Marwitu. 20 lat już na półkach, codziennie świeżutki. Nie 20-letni, no przecież. Ale właśnie dlatego warto jeść marchewki i pić soczek marchewkowy, żeby być pięknym i zdrowym. To mówiłem ja, marchewka.
My jesteśmy ogólnie kreatywne dziewczyny, więc po prostu mamy dużo pomysłów i chcemy wygrać ten konkurs. <laughs> Tak, mamy bardzo dużo znajomych na Facebooku, więc na pewno.
844, lajkujcie.
Tak, dokładnie.
Lajkujcie nas.
Lajkujcie nas.
Za co najbardziej lubi Pani marchewki?
Za ich odżywcze właściwości. Na cerę bardzo dobrze wpływają.
Bardzo dobre na zęby.
Tak. I bardzo smaczne.
Na cerę.
Bardzo dobrze wpływają na wzrok, samopoczucie, dodają energii i to sprawia, że lepiej się czujemy, tak?